Dzień dobry. No, dość nam się rozpadało dzisiaj, no ale deszcz też jest potrzebny. Pomyślałem sobie, że powiem Wam o paru kwestiach, o których często można przeczytać, czy to na portalach branżowych, czy w różnego rodzaju czasopismach odnośnie elektryków, czy to mitów, czy błędnych informacji. Mówi się, że elektryki są drogie. 150, 200, 250 tysięcy kosztują. Wiadomo, nowe tak, ale czy od razu musimy kupować nowy samochód? Czy tam jest to potrzebne? Bo można zawsze kupić używany za 30, 40, 50 tysięcy. Nie jest to mało, ale biorąc pod uwagę, że i tak samochody kupuje się na kilkadziesiąt lat, bo przecież nie z myślą taką, że na 3 lata, a później będziemy chodzić tylko pieszo lub jeździć na rowerze. Zatem jakby no nieodłączne jest to, że z tym samochodem się będzie jeździć. Zatem jakby nawet kupując drogi samochód elektryczny w stosunku do spalinowego jest droższy o te kilkadziesiąt procent, ale jazda nim jest tania. U mnie, korzystając tak jak ja z prądu z drugiej taryfy, albo mieć jeszcze fotowoltaikę, która przy autokonsumpcji, to od razu samochód jest załadowany prądem ze słońca, a więc za free. To wychodzi to 7 razy taniej jazda niż spalinowym. Spalinowym powiedzmy 30 zł za 100 km, taki koszt, a elektrykiem 4, 5, może 6. Do tego jeszcze kwestia małej ilości napraw. 6000, około średnio 6000 części elektryk ma mniej niż spalinowy, zatem wiadomo, że prawdopodobnie są naprawy, czy potrzeby naprawy jakichś podzespołów jest o tyle mniejsza, nie? Kolejną kwestią jest to, że taki samochód można sobie ładować z domu, z garażu. Właściwie każdy dom ma prąd, więc w dowolnym momencie można przyjechać do domu i sobie samochód ładować. To samo, gdy nam nagle coś trafi, to zawsze można znaleźć osobę, która udostępni nam tego prądu i doładować tak, żeby dojechać do najbliższej stacji szybkiego ładowania, która no, nie jest tania, ale w razie W no to jest jak znalazł.
Nie mówiąc już o komforcie jazdy elektrykiem w porównaniu do spalinowych, bez wibracji, bez hałasu, bez smrodu. Można cicho rozmawiać i wszyscy słyszą, a nie przekrzykiwać się. Dlatego elektryki mają bardzo dobre wyposażenie. Na przykład tutaj mam ogrzewanie tylnych siedzeń, przedniej, kierownicy, nagłośnienie Bose. Mogę sobie ustawiać ogrzewanie tak, że wychodząc rano do pracy auto już jest nagrzane, na przykład w zimie, bo ustawię mu, że ma ocieplić wnętrze. To samo w lecie, że ma schłodzić. No, spalinowe raczej takich opcji w normalnym standardzie nie mają. Dlatego tak mówię, no, te naprawy, no, wymiana rozrządu, oleju, filtrów, paliwa, oleju i te kwestie, to jest... A jeszcze nie daj Boże, jak się coś obrócą panewki na przykład, czy coś z turbiną się stanie, to no to wymiana silnika jak nic. Po prostu przy panewkach na autostradzie to, co mi się wydarzyło, to 6000 nie moja, a samochód kilkunastoletni, więc jeżeli miałbym ryzykować, to wolę nie, ale jak mówię, no jest to fajna kwestia, jeżeli ktoś ma dom, ma możliwość gdzieś ładować, a jak nie, no to jeżeli mieszka w bloku, to gdzieś w garażu. Jak mówię, no nie wszyscy mieszkają w blokach, a mówią, że jak ja mam ładować, no ale to 40 czy 45% osób mieszka w blokach, a zawsze są możliwości dogadania się ze wspólnotą czy ze spółdzielnią, żeby takie punkty przygotowała i myślała o tym w przyszłości. Zwłaszcza, że to nie ma odwrotu już. Przekroczyliśmy prawdopodobnie ten punkt krytyczny, gdzie no to elektryków już nie ma po prostu. Ma ucieczki i to jest właściwie tylko nie czy, ale kiedy. Nie? Samochody teraz są już zasięgiem normalnie 500-600 km. Takiej normalnej jazdy, no, przepisowej, a nie 100 km w terenie zabudowanym, ruszanie z tak zwanym piskiem opon, na autostradzie 200 na godzinę, no także wiadomo, że to energożerne jest tego rodzaju jazda.
Ale mówię o normalnej jeździe, jak człowiek, w zachowaniu zasad bezpieczeństwa i tak dalej. Robią coraz lepsze te elektryki, więc te samochody, które wyszły rok temu, w tym roku i za rok, to po 3-4 latach będą jako używane z niewielkim przebiegiem dostępne i o kilkadziesiąt tysięcy złotych tańsze niż nowe. Zatem teraz na przykład taki Nissan Leaf dwójkę mogę za 80-90 tysięcy dostać z baterią 40 kWh, a nowy kosztował pod 150, prawda? Więc po tych 3-4 latach można te samochody są około 50% tańsze. Chociaż i tak trzymają cenę, bo na przykład te Nissany Leaf jedynki, no to ta cena to znowu tak nie spada. Jest jakieś tam określone minimum, ale biorąc pod uwagę, że jazda nimi jest kilkakrotnie tańsza, także to się po paru latach zwróci. Ja już nie mówię o jeździe buspasami, ile to jest oszczędności czasu. Tak jak ja na przykład mając siedzibę firmy w centrum, to korzystając z buspasów zyskuję codziennie, <laughs> tak jeździł, gdybym tak jeździł, to około pół godziny bite. Także no, nie mówię, że czas to pieniądz, ale to też jest kwestia darmowych stref, miejsc parkowania w strefach parkowania. Co normalnie, gdybym chciał kupić abonament, to kosztowałoby mnie to miesięcznie kilkaset złotych. A gdybym chciał kupić abonament do wszystkich stref, to praktycznie w tysiące to już idzie rocznie. A już nie mówię, że no, koszty paliwa, no, tak jak wspomniałem, no, kilkakrotnie tańsza jest jazda elektrykiem, więc ten zwrot następuje stosunkowo bardzo szybko, zwłaszcza że jak jeździmy w miarę dużo, nie tak 5000 rocznie kilometrów, tylko te 10, 15, 20, 25 tysięcy, to od razu się zwróci. Od razu, znaczy no, po paru latach, a to już trzeba wziąć pod uwagę ten komfort, no do tego się nie da przeliczyć na pieniądze, ale no nie, bez porównania jazda spalinowym jest gorsza komfortem niż elektrykiem. No. To przyspieszenie, ten niski punkt ciężkości, no, to wszystko do kupy w cudzysłowie ma tutaj znaczenie, że no, elektryki są przyszłością. Ja tak uważam.
Jeżeli macie jakieś pytania, chcecie skomentować, zapytać o coś, zapraszam pod filmem do komentowania, do subskrybowania kanału i mam nadzieję do zobaczenia wkrótce z nowym materiałem. Trzymajcie się, cześć!